Cześć, z tej strony instruktor pierwszego kontaktu. W odpowiedzi na post na grupie Canik Poland użytkownika Mirek SU chciałbym Wam powiedzieć, jak zmienić przycisk zwalniania magazynka ze strony prawej na stronę lewą. Żeby to zrobić, sprawa jest prosta i skomplikowana. Ja tutaj Wam zamieszczę zdjęcie, jak podważyć wybijakiem tą oto sprężynkę, która nam to blokuje. Jak widzieliście na zdjęciu, w ten sam sposób wyciągamy właśnie tą sprężynkę, tworząc taką jakby dźwignię. Tu pomaga nam właśnie wachlowanie mechanizmu przyciskiem zwalniania magazynka, tak? Wachlujemy, wachlujemy. Ona idzie dość topornie, ale sukcesywnie do przodu, tak? O, proszę bardzo, mamy tą oto sprężynkę. Teraz, żeby właśnie przełożyć, wystarczy ją po prostu wyciągnąć. Wyciągamy, jak widzimy, tutaj mamy nakładkę M, one są w zestawie, są wymienne. I właśnie ta sprężynka była włożona w ten sposób, że tym mniejszym elementem była tutaj, a tym drugim w tym większym otworze. Ona się oczywiście tutaj klinuje. Ja później to przełożę. Jeśli chcemy przełożyć, wystarczy, że po prostu włożymy tak samo, tylko że z drugiej strony. Ja zaraz Wam zamieszczę jeszcze jedno zdjęcie, jak będzie to wyglądało lewostronnie. Mając już ten przycisk wyjęty, sprzedam Wam tipa. Zawsze on musi być odwrócony tą stroną do przodu. Jeśli jest z prawej strony, będzie on w ten sposób. Jeśli będzie z lewej, będzie on w ten sposób. Od razu Wam mówię, w tą małą dziurkę idzie ten sworzeń prosty, a w większą ten skrzywiony. Dlaczego w ten sposób? Dlatego, że w magazynku mamy w kadłubku właściwie ten występ, który nam się po prostu o to zahacza, tak? I na tej zasadzie magazynek się blokuje. Zaraz przedam Wam kolejnego tipa, jak włożyć tę sprężynkę, bo jak czytam komentarze, wielu osób się z nią fatygowało, a trzeba pracować mądrze, a nie ciężko.
Żeby nam się pracowało łatwo i przyjemnie, bo nie chodzi, że wcisnąć tę sprężynę siłą, tylko po prostu zrobić to w sposób kompetentny. Ja przypominam, jeśli chcemy mieć przycisk zwalniania magazynka z prawej strony, ten duży występ musi być tutaj. Jeśli chcemy mieć z lewej, musi być on odwrócony, żeby pazur spełnił swoją funkcję. Aby włożyć, wystarczy wsadzić w miejsce, w którym ten przycisk będzie występywał, tym dłuższym oczkiem. A dlaczego, to zaraz Wam wytłumaczę. Tutaj mamy włożony właśnie dłuższym oczkiem. Co teraz należy zrobić? To zastosować dźwignię. Wkładamy 500 w taki sposób, żeby uniemożliwić ruch sprężyny. I teraz wybijakiem musimy wepchać tą sprężynę na swoje miejsce. Jak widzicie, to już jest włożone, sprawa bardzo prosta. Tak jak Wam pokazano przed chwilą na zdjęciu, mając tą sprężynkę, wkładamy właśnie przycisk zwalniania magazynka na swoje miejsce i naszym zadaniem teraz jest umieścić właśnie w tych otworkach w takiej kolejności, w jakiej Wam opowiedziałem. Czyli krótko omijamy i teraz trzeba będzie wepchnąć sprężynę w dół. No jak widzicie, przycisk zwalniania magazynka mamy znowu na swoim miejscu. Gdy już włożymy tę sprężynkę, należy ją po prostu docisnąć, żeby ona tam weszła na swoje miejsce. Jeśli chodzi o działanie, działa bez najmniejszego problemu. Jedyne co użyliśmy, no to prostych dźwigni, wybijaka oraz 500. Jeśli chodzi o Twoje drugie pytanie, no to ja bym zawsze radził wyczyścić z oryginalnych smarów, zwłaszcza lufę wewnątrz, światło lufy, tak, przy pomocy ręcznika papierowego przeciągnąć parę razy, aż ręcznik papierowy będzie suchy i wtedy jeszcze raz szmatką bawełnianą. Skupiłbym się również na czole zamka, a jeśli chodzi o oliwienie, to ja bym założył delikatny filtr na zewnątrz lufy oraz na prowadnicy zamka, ponieważ te elementy pracują i będą się obcierać, tak? Po prostu w ten sposób zmniejszysz tarcie. Jeśli chodzi o Twoje trzecie pytanie, ja bym wysłał od razu po świętach, w ręku przecież będziesz miał potwierdzenie nadania, a czystym taktem bym zadzwonił do WPA i po prostu ich o tym poinformował, że z okazji, że były święta i po prostu raz po świętach wysłałeś, w ręku masz potwierdzenie nadania. I teraz, drodzy widzowie, tak, jeśli ja zbieram 50 subskrybentów, a brakuje już 12, przy najbliższym odcinku ogłoszę dla Was konkurs i będzie do wygrania 5 nagród, który wylosuję. Tak jak mówiłem, jeśli nazbieram 100 subskrybentów, to kupię mikrofon, kończy się rok, więc więcej będziemy nagrywać na strzelnicach otwartych. Ja jeszcze raz Wam życzę wesołych świąt, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.